Sława. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją Słowiańskiej Wiedźmy. Wiem, że wszyscy czekali na tą recenzję, więc zabierajmy się za to. Zanim zacznę, chciałabym powiedzieć, że już przed przeczytaniem tej książki wiedziałam, co będzie w środku. Wiedziałam, że będą porównania Welesa do Rogatego Boga. Wiedziałam w ciemno, nawet nie sprawdzając tego, że jest to książka wydana przez Wikankę z długoletnim stażem, wręcz arcykapłankę, z tego co wiem. W pewnym sensie byłam gotowa na to, że zawiodę się na tej książce, ale nie myślałam, że będzie to tak rażące, aż w takim stopniu rażące. Na koniec opowiem Wam, jak autorka skomentowała reakcję ludzi na temat tej pozycji, szczególnie wśród środowisku rodzimowierców. No, chodzi o środowisko rodzimowierców. Wydaje mi się, że jest to dosyć e, żałosna wypowiedź, ale to przejdziemy do tego na koniec. E, zastanawiałam się, jak podejść do tej książki. Jako rodzimowierczyni wydaje mi się, że każdy może się spodziewać, jak ocenię tą książkę i co o niej powiem. Jednakże stwierdziłam, że ocenię tą książkę z dwóch perspektyw. Pierwszą perspektywą będzie e, perspektywa właśnie rodzimowierczyni, a druga perspektywa to będzie perspektywa czarownicy, która zajmuje się magią ludową, folklorem, pracą z przodkami i wgłębia się w tajniki demonologii i magii krwi. Jeszcze chciałabym powiedzieć o jednej rzeczy. Jest to kwestia tego, że przedpremierowo ukazało się wiele, wiele recenzji tej pozycji, tej książki. Było mi zarzucane, że nie mogę się wypowiadać po przeczytaniu pierwszych dwóch stron, gdzie już pierwsze dwie strony zobrazowały mi, co będzie w tej książce i wcale intuicja mnie nie oszukała. <laughs> Dobrze, że jej zaufałam, bo spodziewałam się tego. Jeżeli zobaczycie gdzieś recenzje, w których jest mowa o tym, że to jest dobra książka, ale musicie spojrzeć na nią z przymrużeniem oka, albo jeżeli usłyszycie coś w stylu wiemy, że w, pe- w pewnych kręgach ta książka może wzbudzić yy, yy, kontrowersje. Już wiecie, jeszcze podpisek najlepiej recenzja sponsorowana albo napisana przy współpracy z wydawnictwem kobiecym. To już wiecie mniej więcej, na czym polega ta recenzja, ponieważ jeżeli osoba zajmuje się od wielu lat ezoteryką i nie zauważyła wielu błędów, e, schematów, e, prób manipulacji w tej książce, no to ja nie wiem, co jest nie tak. To chyba jednak nie, nie, nieuważnie przeczytali tą książkę. Będę mówiła o tej książce przede wszystkim z perspektywy osoby, którą jej treść bardzo dotyka. Więc jeżeli jesteście osobami delikatnymi albo macie inne zdanie na temat książki, podoba ona się Wam, waszym zdaniem jest, ma dobre, jest to dobre źródło wiedzy, to niech tak będzie. Ja mówię o mojej perspektywie i o moich wnioskach, które wysnułam po przeczytaniu Słowiańskiej Wiedźmy. Z perspektywy rodzimowierczyni ta książka jest dla mnie nieśmiesznym żartem i rzutem na pieniądze, ponieważ w ostatnim czasie e, słowiańskość, rodzimowierstwo stało się czymś bardzo modnym. Mnie to cieszy, W pewnym sensie mnie to cieszy, ponieważ przywodzi do nas coraz więcej osób zainteresowanych naszą rodzimą wiarą. Z drugiej strony właśnie możemy się spodziewać takich książek czy osób myślących tym tokiem rozumowania, jaki jest idealnie przedstawiony w tej książce. Czyli tokiem rozumowania w stylu wszystko jest moje, z wszystkiego mogę czerpać. I tu chcę nawiązać i powiedzieć o tym, że nie wyciągajmy argumentu o eklektyzmie przy tej książce, ponieważ eklektyzm tyczy się praktyki magicznej, a nie dwóch odmiennych religii. Odmiennych, o i to bardzo odmiennych. Wicca jest religią New Age stworzoną przez mężczyznę, i to szowinistycznego bardzo mężczyznę, pana Geralda Gardnera, którego um, wydaje mi się, że większość osób zna, jeżeli siedzi chociaż albo liznęło temat ezoteryki. Stworzył on sam religię, wziął szczątki z wszystkiego, co mu pasowało, z różnych mitologii na terenach Wysp Brytyjskich, z, również z kabały, z różnych podań i stworzył z tego nurt, który mu odpowiadał. Jest to osoba dla mnie bardzo kontrowersyjna, za którą ja nie przepadam, e, ponieważ ten pan e, nauczył ludzi, że branie czego ci się podoba, e, zawłaszczanie wielu rzeczy jest czymś normalnym i osoby praktykujące Wicca często widzę ten schemat, że oni rzeczywiście to robią. Uważają, że nikt nie ma, jak to po- powiedziała pani Agiles, nikt nie ma rodzimej wiary na wyłączność. Nie ma. No nie ma. Każdy może praktykować rodzimowierstwo. Bardzo mnie to cieszy. Ale łączenie rodzimowierstwa z inną religią moim zdaniem jest już e, czynem e, niemoralnym, e, który nie powinien mieć miejsca, ponieważ tak jak pani autorka tej książki wspomniała, bycie wiedźmą jest również szanowaniem tradycji. Łączenie religii New Age z rodzimowierstwem, e, wiarą naszych przodków, to nie jest szanowanie naszej tradycji. To jest niszczenie tej tradycji i zmienianie jej całkowitego wydźwięku, ponieważ ta pani jakby pomija bardzo wiele aspektów rodzimej wiary, bardzo wiele rzeczy e, przyjmuje omylnie. Kolejnym aspektem, e, <laughs> który mówi o tym, że pani Agiles jednak nie szanuje naszej tradycji, jest fakt, że stara się wcisnąć naszych bogów, nasze boginie na siłę w ramy, w ramy rogatego boga i potrójnej bogini. Jest to naprawdę na siłę. Tak jak wspominałam, Wicca zostało stworzone przez zlepek różnych religii, w tym kabały, co mi się wydaje, że już na tym etapie jest kwestią, która wy-, wyklucza fakt, że można to w tak prosty, jak to pani przedstawiła, sposób łączyć z rodzimowierstwem. Spis treści umieszczę Wam w opisie filmiku, więc będziecie mogli na spokojnie się z nim zapoznać, tak samo jak opis książki. Chciałabym Wam przeczytać to, co najbardziej mnie zbulwersowało i na wstępie e, wyrobiłam sobie opinię i to dobrą opinię. Wcale się ta opinia w trakcie czytania tej książki nie zmieniła. Na wyciągnięcie ręki czeka mądrość, którą możemy zgłębić, łącząc magię Wicca z rodzimowierstwem i folklorem. I gdyby ta książka mówiła nam o łączeniu dwóch praktyk magicznych, e, na przykład praktyki magicznej Wicca i e, folkloru, e, czy magii ludowej, to by było okej, ale tu mamy łączenie dwóch religii. Fragment, który mnie bardzo rozzłościł, to jest to dokładnie, czego się spodziewałam. Ostatnie oblicze rogatego boga u Słowian reprezentował Weles.
<sighs> Właśnie to mnie boli, że um, w tej książce nasi bogowie są przedstawieni jako jedno z wcieleń e, i autorka na siłę dopasowywuje to do wielu postaci, jedno z wcieleń e, rogatego boga, który został stworzony właśnie przez człowieka w dwudziestym wieku. No, to, to się nie klei. Bibliografia jest niesamowicie zróżnicowana, ponieważ mamy tutaj bestiariusz słowiański, e, którego ja nie polecam. Mamy demonologię ludową, e, którą, e, demonologię ludową pana Pełki, którą Wam często polecam. E, mamy tutaj również e, Aleksandra Gieysztora, e, Brucknera. Ja często Wam polecam te książki. Jednakże e, mamy również tutaj e, pana Kosińskiego. I teraz tak, gdybym w tym tekście widziała odniesienia do mitologii Słowian pana Gieysztora albo innej świetnej książki, to jeszcze bym nie miała aż takich pretensji, ale tutaj najczęściej widać odwołania właśnie do pana Kosińskiego. Zaraz Wam powiem, w którym momencie, bo zapytałam się Was na Instagramie, gdzie słyszeliście coś takiego. E, jedna z osób, mój e, znajomy, podpowiedział mi, gdzie to przeczytał. I to był pan Kosiński. <laughs> Słuchajcie teraz tego. Mówi się, że dziewanna, Mokosz i Marzanna były trzema twarzami jednej bogini. Brzmi znajomo? Nie, nie brzmi znajomo, bo autorka stara się na siłę, na siłę tutaj wcisnąć e, nasze boginie w ramy potrójnej bogini. Na siłę. Fakt, że autorka tej książki pomija niesamowicie ważny aspekt, jakim jest to, że nie ma czegoś takiego jak Boga Najwyższego, jest dla mnie oburzający. E, Inaczej praktykują rodzimowiercy w gromadach, a inaczej praktykują osoby należące do rodzimego Kościoła Polski. Jak wiecie, ja przynależę do rodzimego Kościoła Polski, ale nie utożsamiam się z tym, że jest jeden Bóg Najwyższy, tylko że my nie znamy Jego imienia i to może być tak naprawdę każdy, może być również to, e, mogą być to również wszyscy bogowie jakby po złączeniu w jedną postać. Ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że każdego Boga, boginię trzeba traktować na równo, nie, nie wolno ich pomijać i każdemu z osobna należy się ten sam szacunek, to samo wyróżnienie, składanie darów i nie, n- uważam, że to jest strasznie lekceważące pomijanie tak ważnego aspektu, tym bardziej, że podobno pomógł pani żerca z kręgu Radogost. Nie znam, nie wiem, nie wiem, który jest, może wy mi podpowiecie. Już nawet pomijam kwestię tego, jak są opisane symbole, <laughs> że kiedyś były tworzone na drzwiach i na kołyskach, jak jest o, zobrazowany krzyż e, słoneczny, jak jest opisany, w ogóle jak jest opisany symbol Welesa, oczywiście odniesienie, że widzicie, tutaj też rogaty Bóg był i widzicie, to jest tylko jedno wcielenie. Dla mnie to jest tak zabawne, że żałosne, to jest żałosne. Tym bardziej, że wiem, że niektóre blogi zostały które zostały wymienione jako źródła, um, Autorzy tych blogów, no nie, nie są za bardzo przychylni tej książce. Kolejna kwestia, jeżeli chodzi o perspektywę rodzimowierczyni, jest to, że jeżeli nie macie w sercu bogów, mm, nie wierzycie w bogów słowiańskich, w naszych starych bogów, to te rytuały, które ta pani opisała, nic wam nie dadzą. Nic. Nic. To będzie zwykły teatrzyk. Jeżeli dla was to jest tylko pozycja i formułka. I naprawdę wierzycie w rogatego Boga, bo Weles i rogaty Bóg to nie jest ta sama postać. Dziewanna Mokosz i Marzanna to nie jest potrójna bogini. To są osobne bóstwa. Natomiast z perspektywy czarownicy jest tutaj wiele błędów. Tym bardziej to, że pani mówi, że słowiań, słowiański czarownik potem staje się guślarzem. Dla mnie jest po prostu podstawowym takim błędem i jakby... <laughs> Jak można tego nie mieć, podać tyle książek w bibliografii i nie wiedzieć, że to nie zawsze osoba zajmująca się ezoteryką e, będzie guślarzem. No nie, nie. Mówienie o tym, że wodę księżycową tworzy się tylko w trakcie pełni, jest bardzo powszechnym błędem. Wydaje mi się, że osoba z piętnastoletnią praktyką powinna rozróżniać takie rzeczy. Kolejną kwestią są motanki. Pani jakby nie rozróżnia do końca. Już Wam to przeczytam. sto trzydzieści jeden. Ja mam tutaj wszystko zanotowane. Od niedawna w Polsce na powrót zrobiło się głośno na temat motanek, inaczej żadanic magicznych laleczek. Nie. Motanka to jest ogólne określenie. Ziarnuszki, otulaczki, karmicielki, żadanicy. Żadanica to jest osobna lalka, a nie motanka. Równoznaczna żadanica nie. To żadanica to jest po prostu rodzaj motanki. I jeżeli autorka tutaj mówi w ogóle, jak wykonać niektóre te kwestie, że w ogóle do motanki zakreślamy kręgi, motanki nie wykonywały osoby, kiedyś kobiety magiczne. To była praktyka, tradycja, do której nie wykonywano kręgów. Nie. Przestrzegało się dwóch ważnych zasad i o tym często mówię na filmikowy, na filmikach, gdzie robię motanki, więc jeżeli chcecie, to przejdźcie sobie do tego, nie musicie kreślić kręgu. Ta autorka nawet e, tradycję motania em, uformowała w ten sposób, żeby był zgodny z jej przekonaniami. Jeżeli widzicie, że ktoś poleca tą książkę początkującej czarownicy, to teraz wam przeczytam, co w tej książce się znajduje. Rusałki, brzegini i wodniki, istoty wody, strażnicy zachodu, przybądźcie do mego kręgu. Nie będę kończyła. Bo, y, bagienniki, południce, ubożęta, istoty ziemi, strażnicy północy, przybądźcie do mojego kręgu. Słuchajcie, ta babka mówi, jak przywołać demony słowiańskie do kręgu. To tak nie działa, że ona chce tutaj, wiecie, mm, nawiązać do przywoływania żywiołów i chce ona tutaj jakby porównać to do demonów. Jak naprawdę przyzwiecie demona, to będziecie mieć problem, tym bardziej, że ten rytuał, to zakreślanie kręgu pani proponuje, żeby zrobić w domu i to nie będzie zagrażało tylko wam, ale i waszej rodzinie. Demonologia, demony to nie jest zabawa, że wy sobie staniecie w kółku, teraz zawołam tego, on mnie będzie chronił, będzie symbolizował to. Nie, jak naprawdę przyjdą, to będą jaja. To, to nie będzie zabawa, bo wam się może stać krzywda. Demonologia nie jest zabawą.
Jeżeli ta autorka mówi, że to jest książka dobra dla początkujących czarownic albo dla początkujących czarowników, a potem porównuje ich do guślarzy i mówi, że przyzywanie demonów do kręgu jest super pomysłem, to ja bym na waszym miejscu już się zastanowiła. Tym bardziej, że ta książka na każdym jednym kroku jest polecana. Czy ci ludzie nie myślą, czy osoby siedzące w świecie ezoteryki nie myślą, że takimi rzeczami osoby początkujące mogą sobie zrobić krzywdę nie tylko sobie, nie tylko sobie. Okej, nieumiejętnie wykonany rytuał to nie... Tak, w większości przypadków nie zadziała, ale może być tak, że po prostu coś przyzwiecie, nie dacie sobie z tym rady. I co wtedy? Może pani Agiles wam pomoże. Albo osoba, która poleciła tą książkę. Słuchajcie jeszcze tego. W Arkonie najważniejszym i największym ośrodkiem kultu Światowita. Tym bardziej, że ta pani wcześniej przywołuje postać Świętowita. Ciekawi mnie bardzo naprzemienne używanie słowa czarownica i wiedźma, bo ta pani nie do końca jakby potrafi się określić. Um, używa tych nazw naprzemiennie, a chyba każdy dobrze wie, że to nie jest to samo słowo. Tym bardziej, że nazwa książki jest bardzo myląca. Nazwa książki, gdyby brzmiała e, Wikanie na polskich ziemiach, już by była bardziej logiczna. A teraz chciałabym się odnieść, mam tutaj to zacytowane, do wypowiedzi pani Agiles odnośnie rodzimowierców, który był poruszony w jednym z wywiadów na bardzo popularnej stronie, która recenzuje książki przez dosyć znaną osobę. Miałam okazję uczestniczyć w różnych obrzędach rodzimowierców i zauważyłam jedną prawidłowość. Za każdym razem, gdy grupa, do której gościnnie trafiłam, nie szczędziła słów krytyki pozostałym kręgom. Tak określiła, to powiedziała pani Agiles, gdy została zapytana o to, czy spodziewała się takiego odbioru książki. Jeżeli rodzimowiercy wpuścili kogoś blisko siebie, do gromady, dali tej pani swój prywatny czas, odpowiedzieli na jej pytania, a potem ta kobieta wyciąga um, rzeczy, sprawy z środka gromady, które tam były powiedziane, czy w innej gromadzie, z której dostała informację do napisania tej jakże świetnej i błyskotliwej książki. Moim zdaniem jest to technika manipulacyjna, ponieważ ta pani wybiela siebie, jednocześnie zwalając winę na rodzimowierców. Że ona się tego spodziewała, to było bardzo łatwe do przewidzenia, e, więc to jest wina rodzimowierców za to, jacy są, a nie, nie mają powodu do, do złości, że ta pani napisała taką książkę. Oni po prostu tacy są. To jest wybielanie siebie i zwalanie winy na innych. Pani również mówi, że um, książkę Słowiańska Wiedźma miała zachęcić młodych ludzi do eksplorowania i afirmowania naszego dziedzictwa.
Nie. Ta książka jedyne, co daje młodym osobom, to jest zakrzywiony obraz rodzimowierstwa, świata i wiary naszych przodków. Tym bardziej, że ta książka i przedstawione tutaj ideologie, e, opisy bóstw, symboli nie są zgodne z prawdą, podaniami, e, faktami historycznymi. Jeżeli zapytacie się mnie, czy polecam Wam tą książkę, odpowiem, że nie. Ta książka może wiele osób urazić i ja się kompletnie nie dziwię, bo ja sama się czuję urażona po tym, co przeczytałam w tej książce. To jakie bzdury ta kobieta napisała i jak wcisnęła wszystko w ramy swojej wyobraźni. Stworzyła świat, stworzy-, napisała tą książkę według świata, który wykreowała swojej, w, w swojej głowie i ona o tym jasno mówi, że to, co ona tutaj przedstawia, to jest kreacja, to jest jej pomysł na połączenie wicca z rodzimowierstwem. I moim zdaniem ten pomysł jest ekstremalnie nietrafiony i niech pani się nie wybiela, że um, rodzimowiercy są tacy źli i straszni, bo oni się kłócą między sobą, e, że pani się tego spodziewała, ponieważ panią wpuścili do swojego kręgu i dali wiedzę, której pani użyła do napisania tej książki, więc wypadałoby chociaż odrobinę wdzięczności. Dawno nie zawiodłam się tak na żadnej pozycji. Wiem, że wiele osób przyciągnęła ta książka przez szatę graficzną, przez oprawę wizualną, bo ta książka jest piękna. Trzeba przyznać, że ta książka jest bardzo estetyczna. Wydaje mi się, że mogę Wam przywołać bardzo fajne powiedzenie. Wydaje mi się, że w większości znane, mianowicie nie oceniaj książki po okładce. Tutaj okładka jest piękna, ale zawartość jest paskudna. Nie polecam Wam tej książki. Słuchajcie, jest o wiele więcej pozycji wartych tych pieniędzy, bo ona w regularnej cenie kosztuje czterdzieści, prawie czterdzieści pięć złotych. Jest o wiele więcej lepszych książek. Nie warto. Gdyby nie fakt, że jakieś drzewo poświęciło życie na tą książkę, to na pewno rytualnie bym ją pożegnała. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać, co uważacie o tej książce. Może już mieliście okazję przeczytać. Do zobaczenia w następnym filmiku. Sława!